Naucz się, jak tworzyć zaawansowane modele BIM oraz profesjonalną dokumentację architektoniczną zgodną z polskim standardem rysunkowym w moim certyfikowanym kursie Revit Dom jednorodzinny od A do Z. Kurs to ponad 11 godzin nagrań wideo zamkniętych aż w 114 lekcjach z nieograniczonym czasowo dostępem, w którym znajdziesz ogrom wiedzy. Pokażę Ci, jak mądrze pracować z elementami warstwowymi, takimi jak ściany, strop czy dach. Dowiesz się też, z jakich rodzin korzystać do wstawienia drzwi, okien i innych obiektów, tak aby odzwierciedlały rzeczywiste sytuacje projektowe. Zajmiemy się również modelowaniem więźby dachowej wraz z obróbkami blacharskimi, terenu wraz z wykopem, schodów, kominów, fundamentów, wieńców i stropów. Część dotycząca dokumentacji to profesjonalne arkusze rzutu przekroju elewacji oraz stolarki okiennej i drzwiowej gotowe do wydruku. W tej części pokażę Ci też m.in. jak ustawić grubości linii, jak tworzyć własne etykiety i style wymiarowe, czy też jak zautomatyzować oznaczenie kierunku otwierania drzwi za pomocą skryptu Dynamo. Cała wiedza, jaką się z Tobą dzielę, opiera się na ponad 12-letnim doświadczeniu w pracy w programie Revit. Przez ten czas poznałem zarówno jego mocne strony, jak i ograniczenia. Współpracowałem z firmami w Polsce i za granicą, w tym z Berlina, Nowego Jorku czy Londynu. Wdrażałem aplikację w wielu zespołach i na co dzień za pośrednictwem konsultacji pomagam projektantom rozwiązywać ich codzienne problemy. Kursy online tworzę od 2016 roku i do tej pory przeszkoliłem setki osób, studentów, projektantów architektury i budownictwa, jak i całe biura projektowe. Moje zaangażowanie w opracowanie każdego kursu jest odzwierciedlone w przytłaczająco pozytywnych opiniach, za które chciałbym wszystkim podziękować. Zapisując się na kurs, możesz na mnie liczyć też w ramach gwarantowanej opieki trenerskiej w formie zamkniętego forum kursu, na którym możesz zadawać mi dowolne pytania. Decydując się na szkolenie, tak naprawdę otrzymujesz gotowy szablon do pracy w programie Revit, który zaoszczędzi Twój czas i pieniądze potrzebne na samodzielne nauczenie się pewnych technik pracy. Domyślam się, że możesz odczuwać frustrację, gdy inwestycja w drogie oprogramowanie Revit nie przekłada się na oczekiwany wzrost wydajności. W tym kursie dowiesz się, że wszystko, co dotychczas wykonywałeś w oprogramowaniu CAD, możesz z powodzeniem zrealizować w Revicie. Wystarczy wiedzieć jak. W ramach kursu otrzymasz także pliki do samodzielnej pracy po każdej lekcji, certyfikat Autodesk o międzynarodowym zasięgu w języku angielskim oraz certyfikat BIMV z opisem nabytych umiejętności. Kurs jest idealny dla osób, które mają już choćby minimalne doświadczenie w pracy z programem. Znają interfejs oraz podstawowe polecenia. Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z Revitem, polecam pakiet Revit Modelowanie plus dokumentacja plus dom, dostępny również na tej podstronie. Zestaw obejmuje 3 kursy pełne wiedzy, która sprawi, że staniesz się ekspertem w projektowaniu BIM dla architektury. To już wszystko z mojej strony. Zachęcam, byś zapoznał się z pełnym opisem i obejrzał lekcje przykładowe. Czekam na Ciebie w kursie. Do zobaczenia.